Dzień dobry, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Ja maseczki nie wziąłem.
Kłania. A to nie ma atmosfery.
To nie maska? To nie. <laughs> To co mam? Tak, to maska.
Dobry.
Dzień dobry.
To jest nasze studio.
Dzień dobry. Witam.
Trzeba się przygotować na jakieś...
Na hejty? Tak? Całe życie jestem przygotowany na hejty.
No, jakąś tą, y, taką szybką kawkę coś, ale taką espresso.
Tak, zdecydowanie. Espresso najlepiej, tak, bo ja piję espresso, nie wiedzieć czemu.
Dobra, dobra. Nie wiecie czemu?
Tak.
No, no, no.
Tylko żeby była woda przed espresso, bo nie wiem, czy pan wie, we Włoszech tak naprawdę espresso pije się w ten sposób, że najpierw się pije wodę, dopiero kawę.
Dobra. Jesteśmy w stanie to ogarnąć.
O, jest światło.
Będzie.
Dobrze, że pani wzięła małe lusterko, bo wtedy jest szansa, że nie będę siebie widział. Będzie mniej stresu. Co, co, co?
Jestem zestresowany.
Ale czym? Że na żywo?
No.
No wiem. Myśmy, wie pani co zrobili? Upiększyli moją twarz w ten sposób, żebyśmy tutaj ciemną tym dorysowali resztę brwi, których nie mam.
Mhm. Dobra, cieniem.
Bo mi się kończą o, o, o tu a to mam takie jasne włoski. Z dzieciństwa mi zostały. Muszę je dokładać. Tak delikatnie pani to robi.
No ja zawsze.
Ja zaraz zasnę.
Zdarzało się i tak.
Naprawdę?
Tak.
Przemęczeni przyszli. Pewnie prezes Boniek sypiał. On jest taki delikatny. Był czy nie?
Nie, ja jeszcze nie miałam.
Nie, jeszcze prezesa nie było.
Jeszcze nie. To kto był z takich ciekawych, y, moich znajomych na przykład?
Olaf Łukaszenko dwa dni temu.
To przyjaciel, to nie znajomy. A <laughs> był Olafek?
Przyjaciel.
Muszę obejrzeć.
Tak.
On jest bardzo inteligentny, także on ma dużo do powiedzenia. I on się zna na sporcie. A robiłam pani test? Zapytał na przykład y, bramkarz rezerwowy.
Ja nie prowadziłam zmian.
Y, ach jej. Jemu może tak, o tak.
Komu? Olafowi?
Rezerwowy bramkarz na przykład Piasta Gliwice w sezonie tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt trzy.
W sezonie dziewięć dziesięć.
I on wie, nie? On wszystko wie. Hokej może gorzej, ale piłka nożna.
Pana kolega po fachu trochę. Nie wiem, czy razem nawet żeście nie studiowali Ziodurda.
Edek, no ja, ja Edka Durdę przecież fuksowałem. To był, to był mój prywatny ochroniarz, tak mnie lubił.
No. No, y, ksywa małpa.
Bo dwa razy Nie, myśmy na niego mówili Edward.
Małpa miał? Ma, małpa? Mówił małpa? Nie, w Krakowie miał małpę.
A to w Krakowie może tak, ale u nas w Łodzi była kultura.
Ksywa małpa.
To mi się tym różniła.
On tam był rok, bo mówił, że się przeniósł do Krakowa.
Tak, on potem uciekł. A to bardzo zdolny student i byłby świetnym aktorem.
Przecież
Ten to ma brew, tak powiedzą.
Jeszcze tutaj szyjka.
Zrobiła mi pani wbrew. Moi drodzy, dzisiaj jest program Hejt Park. Ten odcinek będzie o tym. Nie wiem, czy będzie długi, czy będzie krótki. W każdym razie fragmenty za pozwoleniem właścicieli tego kanału postaramy się pokazać na moim kanale. Nie wiem, czy się dogadamy, bo dzisiaj jest kobieta, może być różnie, ale nie to, żebym coś miał przeciwko kobietom. Użyję wszystkich swoich wdzięków, żeby to załatwić.
Odbieramy pierwszy telefon. Halo, halo.
Dobry wieczór, Marek z Grodziska Mazowieckiego. Ja zawsze bardzo lubiłem pana Czarka jako aktora. Od dawna Killer, Chłopaki nie płaczą, trzynasty posterunek. Teraz oglądałem niedawno Żmijowisko, a teraz W głębi lasu. Ale ponieważ to jest hejt park, to muszę trochę zhejtować. Po pierwsze za granie kabaretów nie do kotleta, tylko do garnków oraz za akcję z, z różańcem. Oraz panią prowadzącą za przygotowanie w zeszłym tygodniu do rozmowy z panem Maciejem Sawickim. Dziękuję.
A poczekaj, no bo się rozłączasz, a ja bym chciał wiedzieć, o co, o co chodzi z tymi garnkami.
Jestem, jestem, jestem. No bo y, parę lat temu była, była akcja taka, że y, aktor Czarek Pazura grał kabarety przy występach, przy sprzedaży garnków, prawda?
Ale skąd to wiesz?
No tak przeczytałem w internecie i nawet, nawet dzisiaj czytałem twoją wypowiedź, twoją, czekaj, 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 nawet czytałem twoją wypowiedź dzisiaj na ten temat.
Ale, no dobrze, ale w którym... Internet, no.
Że, że co prawda nie, że nie wiedziałeś podobno o tym. No ale przyznałeś, tak?
No ale poczekaj, bo jeszcze nie powiedziałem. No i co? I grałem przy sprzedaży garnków?
Znaczy, no, no podobno, podobno były eventy, yy, jeżeli chodzi o sprzedaż garnków i ty przy, przy tej okazji no, występowałeś w kabarecie, z jakimś swoim programem kabaretowym.
No tylko ja? Czy jeszcze ktoś?
Ja wiem tylko o, o, o tobie.
A widzisz, to bardzo ciekawe. Czyli jednak Pazura to Pazura.
Już dymy na początku, już dymy na początku.
Dobra, to jest to pierwsze, co pytałeś, zaraz powiem.
Hejt park.
A drugie o co było? Co było drugie?
O akcję o różańcu.
O różaniec, a nie podoba ci się.
No, nie bardzo.
A czemu?
Yy, no, moim zdaniem trzeba, powinniśmy rozdzielić sprawę państwa od, yy, od religii.
No ale jak ja łączyłem państwo z religią, twoim zdaniem?
No, jeżeli chodzi o uchodźców i, i, i takie sprawy.
Ale w jakim sensie uchodźców?
Bronienie
Co ja powiedziałem o uchodźcach? Przypomnij mi albo zacytuj, bo nie pamiętam.
No, za, zacytować to nie zacytuję teraz.
No ale ja nie mówiłem nic o uchodźcach.
Więc jak ja połączyłem uchodźców z różańcem? Bo tego nie rozumiem, wiesz? Bo powiem ci, jak masz na imię, przypomnij mi?
Marek.
Marek, pamiętaj, bo w tej chwili brzmisz jak ofiara kolorowej gazety, bo mówisz takimi, takimi kolorowymi, takimi pełnymi zdaniami, które gdzieś słyszałeś, coś ci się obiło o uszy i wiesz, że dzwonią, tylko nie wiesz w którym kościele. Ja ci zaraz wytłumaczę.
To wytłumacz, proszę.
Zacznijmy od różańca. Różaniec, nawet mam przy sobie dzisiaj, noszę go jako, wiesz, jako taką, mm, można powiedzieć, bransoletkę. Takie też robią. To jest bardzo ładna biżuteria moim zdaniem. Przydaje mi się bardzo. Jestem osobą wierzącą, nigdy tego nie ukrywałem. A akcja różańcowa polegała na tym, żeby ludzie się modlili za ojczyznę i na niczym więcej. Wszystko inne zostało dopisane, domyślone, wymyślone przez tych, którzy byli przeciwni tej akcji, nie wiedzieć czemu. Zauważ, że są takie siły na świecie, w Polsce też, że w momencie, kiedy ludzie na przykład chcą się modlić, a każdy ma prawo się modlić, dlatego że każdy ma prawo, to nam konstytucja gwarantuje, do wolności, swobody wypowiedzi, wiary i tak dalej, i tak dalej. To wiesz o tym, Marek.
Oczywiście, zgadzam się.
No. I ja mam prawo powiedzieć o tym, że będę w takiej akcji uczestniczył i zachęcić do, do uczestnictwa. Pamiętaj, że modlitwa nigdy nie jest przeciwko komuś. Jeżeli ktoś nawet modli się w złej intencji, to wierz mi, że ta intencja nie będzie spełniona. Taka jest moja wiara i takie jest moje głębokie przekonanie. A teraz do garnków. Otóż widzisz, z garnkami jest tak, że ktoś, kto sprzedaje garnki, a my tu jesteśmy na przykład, studio Weszło, jest usytuowane tuż na zapleczu Zepter. Są takie garnki Zepter. Powiedz mi, Marek, czy to znaczy, że jak jestem teraz w tej redakcji, to ja reklamuję garnki, które obok produkują?
Nie.
No właśnie. A jeżeli ja występuję na przykład dla firmy, która produkuje samochody i oni sprzedają te samochody i jest event jakiś, na który ja przyjeżdżam wieczorem, bo występy artysty są zazwyczaj wieczorem i to firma funduje ten występ ludziom, którzy są na evencie. Ja, czy ja mam sprawdzać wszystkich ludzi, którzy wchodzą na występ, co oni robili wcześniej? Artysta, tak jak w teatrze, wychodzę grać spektakl, to ja nie wiem, kto siedzi na widowni. A jak się okaże, że siedzi morderca wielokrotny i ja o tym nie wiedziałem. I potem to ty masz prawo powiedzieć, że grałem dla mordercy? No nie. Dlatego w momencie, kiedy firma ma jakiś event i ja się godzę na, na to, żeby być ozdobą takiego eventu, czyli godzę się na to, żeby wystąpić na końcu jak, jakiegoś eventu, ja nie, nie jestem w stanie sprawdzić regonu, N I P-u, działalności dogłębnej danej firmy, bo bym zwariował. Wyobraź sobie, że ktoś by napisał tak: firma X Oszukuje ludzi, kupując tanie garnki i sprzedając drogie. E, przeczytasz to w, w, w internecie albo w gazecie, gdziekolwiek. To sobie myślisz, kurczę, no patrz, oszukali ludzi i lecisz dalej. Ale jeżeli jest napisane i na tej firmie, i na, na tej, dla tej firmy, dla tej firmy, no bo ona rzeczywiście zatrudniała aktorów, nie tylko mnie, ale innych też, kabareciarzy raczej niż aktorów. Ja byłem jedynym aktorem kabareciarzem. I ta firma, rozumiesz, yy, yy, nagle jest napisane, że a, dla tej firmy pracował ten, ten i ten i Pazura, no to wszyscy mówią, wow, a co Pazura tam robił? I potem panowie, czy tam panie redaktor, redaktorki, pa, panowie redaktorzy puszczają wodze fantazji. Czy Pazura wiedział, że tutaj ludzie są oszukiwani na garnkach? Czy sprzedawał patelnie czy garnki? A może sprzedawał oprócz garnków jeszcze rondle? Czy Pazura sprzedawał? I potem jest tak, że sprzedawał emerytom, no bo emeryci są biedni. Ja też mam rodziców emerytów i wiem, ile, ile mają. Powiem tylko jedno. Aktorzy pracują na różnych eventach, występują dla różnych firm i w momencie, kiedy dana firma komuś podpada albo ktoś chce ją zniszczyć, to wykorzystuje się tylko i wyłącznie znane nazwisko. I w, w, takim, w takiej sytuacji można tylko powiedzieć jedno, że nazwiska aktorów, znaczy aktorów, kabareciarzy i moje zostało wykorzystane tylko po to, żeby z rynku wy, wyeliminować konkurencję. I udało się to. To tak to wygląda. Tu jest Monika,
Dzień dobry.
Kanał sportowy. Tu ładnie widać, a tu jest green screen słynny. Tu można robić wszystko, czego nie ma. Tak wygląda green screen. Na to sobie wrzucasz co chcesz. Pałac Kultury, ruiny Pałacu Kultury, co, co tylko chcesz. A tu jest redakcja weszło kropka p l. A tam jest tenisistka z tym. Przecież się zapomniała. <laughs> To tak to wygląda, widzicie. Taka kanapa to jest moje marzenie do klubu cygarowego. Tak się, ona jest najlepsza do cygar, bo masz rękę na tej wysokości, której trzeba i są to takie o, dziurki. Wojewódzki ma coś takiego, tylko jest niewygodne, a to jest wygodne. Brzuch mi niepotrzebnie jadłem kolację. Nie, nie wolno jeść przed walką, bo ewentualna rana, postrzał w brzuch może się skończyć śmiercią.
Jedno pytanie. Otrzymuje pan propozycję walki w jednej z federacji mieszanych sztuk walki, tak zwane K S W lub Fame M M A. Propozycja jest nie do odrzucenia. Dostaje pan takie pieniądze, że nogi się uginają i ma pan trzech kandydatów do tej walki. Olaf Lubaszenko, Marek Kondrat lub ma, jeszcze, przepraszam, zapomniałem, lub pana brat. Ko-, kogo pan wybiera?
Słuchaj, przede wszystkim, no, powiesz znowu, że opowieści z Narni. Zobacz, ja tu mam bliznę, jestem po operacji kręgosłupa, mam trzy sztuczne y, kręgi i, i blaszkę i mnie nie wolno się bić, dlatego chodzę z pistoletem.
Będzie szybciej. Nie, ale tak poważnie, wiesz co, lepiej nie mieć pieniędzy i żyć, niż mieć pieniądze i żeby, żeby korzystali tylko twoi spadkobiercy. Więc pytanie samo w założeniu jest nie do przyjęcia. Nigdy nie przyjąłbym żadnej walki z nikim. Jestem w ogóle, powiem ci, że mnie, ja lubię patrzeć na boks, na jakieś ten, ale wszystkie przemocowe jednak sprawy nie pociągają mnie.
Ale teraz aktorzy, artyści wchodzą do ringu.
Ten. Ja wiem, ja wiem, ale gdybym miał wejść do ringu, to najszybciej, czyli był Olaf, kto tam jeszcze był?
Widziałeś? Fame M M A.
Marek Kondrat? Chyba z Markiem Kondratem, bo on jest starszy, bym szybciej sobie poradził. To pierwsza runda, nie ma gość absolutnie fizycznie żadnych szans. Ja kiedyś ćwiczyłem i karate, bracie, i trochę boksu to raczej nie, ale to miałem w szkole karate, jakieś tam ruchy znam, myślę, że ten, jestem szybki. Także to on by nawet nie wiedział kiedy i by spał. Spotkałem mhm. ostatnio Grzegorza Skrzecza, no nie ostatnio, z dwa lata temu. I on tak patrzy na mnie i mówi, Czaruś, mówi, Czaruś, ty musisz już zacząć przychodzić do mnie na boks i zacząć się uczyć dobrze boksować, bo jesteś w takim wieku, że ci zaczną zabierać torebkę. Co tu jest? O, Iniesta. Proszę bardzo, Iniesta. Zinedine Zidane, ten co gra najlepiej głową. Tak zagrał kiedyś. O! Wilson! Z piłka z filmu. Jakiego? Castaway.
Tak,
Ridleya Scotta, mój ulubiony, mój ulubiony film. Czyje to rękawice? Mhm. Ja się podpisuję wyraźnie. Cezary Pazura, żeby nikt nie miał wątpliwości. A nie, no, no. Diabły niestraszne dla drużyny Piechniczka. Trzy wspaniałe bramki Zbigniewa Bońka. To jest właśnie... Ja nie mogę. Zobaczcie datę. osiemdziesiąty drugi rok. Yy, osiemdziesiąty drugi rok, gdzie to jest data dokładna? dwudziestego dziewiątego czerwca. trzydziestego czerwca pojechałem na egzaminy wstępne do szkoły filmowej do Łodzi. <laughs> Jak ja nie mogę, to jest to, słuchaj. Zachrypnięty po trzech bramkach Bońka. I mój egzamin trwał tak. Dzień dobry. Jan Machulski mówi, dzień dobry, czemu pan ma taką chrypę? Ja mówię, bo był wczoraj mecz. Boniek strzelił trzy bramki, no i krzyczałem. On mówi, no ja też. To dziękujemy panu. I to był cały mój egzamin do szkoły teatralnej, pierwszy, pierwszy ten. Czyli to był dwudziestego dziewiątego czerwca, dzięki, dzięki temu programowi, patrzcie, włosy mi stanęły, normalnie dęba, takie wrażenie. No to przecież ja to widziałem na żywo, wy tego pojęcia nie macie, osiemdziesiąty drugi rok. trzy zero z Belgią, medale tuż, tuż. Boniek się wpienił, jak Boniek się zdenerwował, to był dobry. Na spokojnie nie da rady. I pierwsze moje spotkanie z Krzysztofem Kieślowskim, który jest ikoną kina światowego. To jest król kina, umówmy się. To, to był geniusz, to był gigant. To jest facet, o, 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 których, o którym się uczy na wszystkich, na wszystkich uczelniach świata filmowych.
I to jest nasz Krzysztof Kieślowski, ja z nim pracowałem. I ja przychodzę do niego na plan, grałem w Białym, grałem właściciela kantoru. No i jak byś się zachowała, wyobraź sobie, jak on mówi do mnie tak, te brwi takie miał, te okulary, papierosa palił, mówi tak. Proszę pana, e, zatrudniłem pana, bo córka mi kazała. No to już jesteś w dupie, nie?
No tak.
Już mówisz, ja pierdykam. Mówiła, że pan jest zdolny. Ja mówię, no i proszę mi to udowodnić. I tak ze mną zaczął Kieślowski rozmowę. No to ja miałem, słuchaj, no normalnie to myśl, powinienem umrzeć ze strachu. Nie ma innego wyjścia. No mówi ci geniusz coś takiego, że panie, córka mi kazała, to ja pana zatrudniam?
Ale musiałeś pokazać.
No to mówisz, ja pierdyk, a ty myślisz, że on, a ja jeszcze z kolegami, wiesz co, on grał Krzysztofa Kieślowskiego, wiesz, to takie, wiesz, pewniak. A ty mówisz, matko. I zobacz, jak, jak opatrzność pomaga. I jest taka scena, gdzie Zbyszek Zamachowski, główny bohater, wchodzi do kantoru. No tam ze mną rozmawia, bo on chce być ochroniarzem, chronić ten kantor. E, I w każdym razie, wiesz, a kantory w latach dziewięćdziesiątych ubiegłego stulecia to były budy, normalne, chamskie budy, w którym było masę pieniędzy. Stąd te napady na kantory i tak dalej. No to był zupełnie inny świat. I ja pamiętam, że on otwiera drzwi, robimy próbę, tam kamerę ustawiają. Ja mówię do Kieślowskiego, mówię, panie Krzysztofie, a zróbmy tak, że to będzie taka fajna scena, że jak on otwiera drzwi, to jest przeciąg, żeby wiatr jakiś taki postawić tutaj, propeller czy jakiś wiatrak, żeby te pieniądze zaczęły fruwać po tym całym pomieszczeniu. Ta bida, taka nędza, taka, taka postsocjalistyczna, postsocjalistyczna, postkomunistyczna i te, ci biedni ludzie i te setki dolarów, które fruwają po pomieszczeniu, ja będę łapał, mówię, drzwi, zamknij drzwi, drzwi zamknij! To mówię, to będzie takie... I on tak, pamiętam, że zbaraniał, tak mu, oczy tak mu wyszły. I mówi, o, mówi, to ciekawe, zróbmy tak, jak pan Pazura proponuje. Zobaczcie, to są już nasze mikroporty odczepione. Chciałem ci podziękować, Moniko.
To ja ci bardzo chciałabym podziękować.
A mogę ci, mieć do ciebie prośbę?
Mhm, słucham.
Zakończ mój odcinek na kanale Wujka Czarka i poproś o subskrypcję i lajki dla mnie.
To będzie najlepszy odcinek na kanale Wujka Czarka. Prosimy o subskrypcję i lajki. <laughs>
Amen.